Witam, znajdujemy się drugi dzień na wystawie ogólnopolskiej. Zrobimy mały reportaż i przejdziemy, popatrzymy na stoiska, jakie firmy nam tu zjechały. Firma Elita. Yy, no wiadomo, wystawców jest trochę. Cześć. Yy, jest firma tutaj Columbex, Eupol, Cam, Ronfield. Także przejdziemy się do reprezentacji Polski. Zobaczymy, które gołębie idą na ogólnopolską wystawę. O, Marek Trzaska, Polmar po drodze. Będziemy patrzeć o Wigor, Polska, Panderoza. Yy, także ogólnie jest sporo. Przejdziemy, zobaczymy naszych reprezentantów. Przede wszystkim dlatego, że mój przyjaciel no, będzie miał dwóch olimpijczyków, ma dwóch reprezentantów. Przejdziemy, zobaczymy reprezentację. Opowiemy o niej chwilkę. Zobaczymy, co tu o Paweł Baranowski. Na spokojnie. Dobra, pójdziemy tędy. Z moich, z moich gołąbków e, dwa są też, e, no może nie w reprezentacji ogólnopolskiej, ale są, załapały się do reprezentacji okręgu. <clears throat> Są w takich, są w takich e, kategoriach jak e, zaraz zobaczymy reprezentację okręgów Warszawa, Tarnobrzeg, no i oczywiście Szczecin, Śląsk Wschód, tam mamy dalej Piotrków Trybunalski, widzę w oddali. Gołąbki sobie wypoczywają. No wiadomo, ja to robię prowizornym telefonem. <clears throat> Także nie ma co tu się bardzo podniecać. Przejdziemy szybko. Gołąbki wiadomo wypoczywają. To jest mój gołąbek. Miał pierwszą nagrodę w okręgu jako roczny. Także jest. Wiadomo, wynik niepowalający, ale gołąb przede wszystkim przepiękny. <clears throat> Siadał nieźle, bo oprócz tego jednego konkursu, no to był pierwszy na oddział, trzydziesty szósty, czterdziesty, czterdziesty pierwszy. To tam niektóre są brane z, z rejonu, a czy z okręgu, przepraszam, nie z rejonu. No i co? Idziemy jeszcze zobaczyć gołąbki, reprezentację i znajdziemy w standardzie. Jest moja samiczka.
Zobaczymy, jak ona się prezentuje, jak w ogóle to wygląda po tych kilku dniach zakoszowania, czy jest w miarę dobrym stanie psychofizycznym, można powiedzieć, bo jak mówię, gołąbki sobie tu wypoczywają pięknie, piękne gołębie, trzeba przyznać. No gdzieś musimy ją znaleźć, gdzieś musi być. Nie wiem, czy nią poznamy. Nie wiem, czy nią poznamy. O, jest. Samiczka sobie leży. No uważam, że <clears throat> fajnej budowy. Roczniaczka. Yy, mimo że roczna, zakwalifikowała się. Yy, no, punktacja dziewięćdziesiąt jeden <clears throat> trzydzieści trzy. Ale przede wszystkim piękny gołąb, też siadała dwa razy w dziesiątce z maratonu i z pięćsetki. Ma jakieś wyjściówki na przyszły rok już. Idziemy do reprezentacji i zaznaczymy gołąbki dla mnie, no wiadomo, moich kolegów i wręcz przyjaciół niektórych. Także
No jestem na hali, bo przyszedłem.
pierwszym gołąbkiem, którego zaprezentujemy, jest to samczyk Piotra Bugały, druga nagroda w kategorii H. Później mamy tu jeszcze gołąbka takiego fajnego, Baranowscy Team. Gołąbek, on pierwsza nagroda. Trzy razy pierwszy, no faktycznie kapitalny gołąb. Nie ma co gadać. I jest tutaj jeszcze następny gołąbek mojego przyjaciela.
Bogała. A to pan. A gdzie pański? Z tamtej strony, czy?
Tam są, nie, nie załapały się, nie, nie udało się, moje się nie załapały w tym roku, no ale nic, nieważne, ważne, że, że przyjaciół kole-, kolegów są te.
Nie załapały się?
O, Robert Zgód, następny wspaniały hodowca, trzecią nagrodę. Przepiękny samczyk. Paweł Mędrysa, Leszek Pielesiak, Morel Team, szkolny Krzysztof ma pierwszego gołąbka.
Kołodziej Krzysztof, Tomasz Żę, Piątkowski, Waldemar Nowak, Aha, Kopiński, Wisła. O, Marcin Kołbiela ma piątą nagrodę w standardzie. No, fajny gołąbek. Hmm, no. Uważam, że fajne te gołąbki w tym roku. Także <clears throat> wszystkim gratulujemy. Przejdziemy się jeszcze zobaczyć z drugiej strony. Do sto... no, pójdziemy na stoiska, zobaczymy, które jeszcze jest nam nowe stoiska jakieś, czy doszły. E, po prostu ze dwie minutki w trakcie przejścia pooglądamy tylko. Firma Bax. Wybór. Centrum Zdrowia Gołębi. Ronfield. No i co? Firma Pigebook, Gołąb. Damy odpoczywają po ciężkim dniu. No i co? I przede wszystkim, i przede wszystkim, oj, sorry, sorry. I przede wszystkim tutaj Piotruś Bugała. Nie ma go na stoisku. O, ale jest Łukasz. Spoko. Także fajnie. No i oczywiście jest tutaj W G Rogowo, które przede wszystkim jest połączone tam z firmą Pigebook.
O. A tutaj koledzy, koledzy piją. Piotruś, pomachaj. Zdrówka. No i bardzo dobrze.
Na bankę widać, żeby koledzy, żeby ludzie nie gadali.
Także oczywiście pozdrowienia dla wszystkich. Idziemy, bo chłopaki są, jak to się mówi, w dobrej atmosferze. Bardzo fajnie, dużo produktów. Także pomału będziemy kończyć i zapraszamy na e, w najbliższym czasie na następne wystawy, oby nam wszystko pozwalało. Mam nadzieję, że ten nasz po prostu będzie się rozwijał w dobrym kierunku i będziemy mogli się wspólnie bawić. Także jeszcze raz wszystkich pozdrawiam. Słowem dobry lot.